Jesteśmy w miejscu, które zazwyczaj nie służy do realizacji druku 3D. Jest to miejsce, w którym studenci pracują nad swoimi wynalazkami, które możemy zobaczyć tutaj za plecami. W tym momencie profil działalności przełączył się na druk 3D. W obecnej chwili zajmujemy się drukiem przyłbic, czyli fragmentów przyłbic, elementów, które łączą maski tlenowe z filtrami oraz takich specjalnych elementów, które zastępują gumę guzikową zwykłą gumą. Taki element łączy przyłbicę razem ze zwykłą gumą. W tym momencie te drukarki pracują 24 godziny na dobę, dostarczając te elementy do branży medycznej. W pierwszej kolejności przygotowujemy modele przestrzenne. Te modele przygotowujemy w oprogramowaniu typu CAD. Mamy 4 przyłbice poukładane na sobie. Następnie takie gotowe modele w postaci plików STL zaczytywane są do oprogramowania drukarki. Ustawiamy temperaturę filamentu, temperaturę stołu i w następnej kolejności tniemy taki model na warstwy, które następnie są nanoszone przez drukarkę. Tutaj możemy zauważyć, że obydwie drukarki pracują. Ta drukarka drukuje element przyłbicy, natomiast tutaj ta drukarka drukuje 4 elementy, które są rurkami łączącymi maskę tlenową z filtrami. Gotowe wydrukowane elementy dezynfekujemy i następnie umieszczamy w takich workach. Tutaj jest ciecz, to jest czysty alkohol i takie elementy bezkontaktowo dostarczamy do punktu odbioru. Z tego punktu odbioru następnie są odbierane i zanoszone są do miejsca, w którym te elementy są składane czy dokładane do maski. Na AGH w tym momencie pracuje ponad 40 drukarek, więc te 40 drukarek jest w stanie dostarczyć rozsądną liczbę tych przyłbic. Natomiast trzeba mieć świadomość tego, że jedna forma wtryskowa byłaby w stanie zrobić ich więcej w ciągu jednego dnia niż te wszystkie drukarki.